Z tamtej strony
To może sprawdzić.
kurwa.
Hehehe, <laughs> powaliłem go nożem. Wykończonko. Nie, no.
Użyjcie mapy taktycznej, by zapolować na resztę.
Wykończonko dostał, kurwa.
Drużyny jest poza bezpieczną strefą.
Kurwa, jeden zdjęty, drugi mnie dojebał. Ten drugi jest mocno bity.
Odjebanie.
No, zajebiście.
Nie wiedział chłop, co się dzieje.
Próbuję się.
Ja strzelałem, nie mogłem go trafić i chuj, nie? Ale my mamy pieniędzy, zobaczcie to, panowie. Ej, tu się musimy bronić teraz, kurwa.
Mówiłem, że to dobra miejscówka.
Nie jest do końca dobra, kurwa. Ej, dostaję, dostaję!
Z ściany, no wiadomo, że...
Jeszcze dobra.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, dobicie go! Panowie, dobicie go. Dwóch mieliście, dwóch, dwóch jest.
Dwóch, dostałem!
Udało wam się wejść do pierwszej dziesiątki.
No bo to na pełno i to już jest po...
To było, kurwa. Pod mostem było lepiej.
Ze spokojem, ze spokojem z nim.
Teren.
O kurwa, jakim cudem mnie dojebał.
Pozostało tylko dziesięciu.